Znajdujemy się aktualnie w dzielnicy Belém, a za mną widać 52-metrowy pomnik odkrywców. Jest to pomnik, który został odsłonięty w roku 1960 na cześć wielkich portugalskich odkrywców. Jednak wcześniej na jego miejscu od roku 1940 stał jego pierwowzór, z tym że wykonany głównie z drewna oraz z wapienia. Znajduje się m.in. na nim Henryk Żeglarz, Bartłomiej Dias, Vasco da Gama czy też Fryderyk Magellan. Postać najbardziej wysunięta w kierunku zatoki, która znajduje się aktualnie za mną, to właśnie Henryk Żeglarz. Co ciekawe, Henryk Żeglarz nigdy nie był żeglarzem, ponieważ był on tutaj władcą Lizbony. To za jego panowania, z jego inicjatywy powstał m.in. Uniwersytet Lizboński. Sama lokalizacja pomnika też jest ciekawa, ponieważ dokładnie za mną, w miejscu, gdzie stoi ten pomnik, ruszała wyprawa Vasco da Gamy. Także można powiedzieć, że miejsce symboliczne. Tak wygląda okolica. Most znajdujący się za mną jest wzorowany na moście San Francisco Bridge. Taka ciekawostka. Natomiast za mną, w tamtą stronę, znajduje się już Ocean Atlantycki. Na samym szczycie pomnika znajduje się piękny taras widokowy, który rozpościera się na całą dzielnicę Belém, która aktualnie znajduje się za mną. Za mną znajduje się również klasztor Hieronimitów oraz planetarium, którego niestety z tej perspektywy nie widać.